Obieżyświat. Magazyn turystyczny Radia Opole.
Ile to już lat razem wędrujemy?
Najstarsi ludzie nie pamiętają, ale ja myślę, że to będzie gdzieś piętnaście szesnaście lat.
A po raz pierwszy w tak urokliwe miejsce pan mnie zaprowadził.
Ponieważ zawsze gdzieś odkrywamy coś nowego i, i są takie miejsca, w których pani jeszcze nie była. I jest jeszcze takich bardzo wiele miejsc, do których dopiero pani musi dotrzeć. Ja się włóczę całe życie, a pani chce w ciągu szesnastu lat zobaczyć wszystko. Zresztą Opolszczyzna jest niezwykle urokliwa, a na przestrzeni tych kilkudziesięciu, na których ja się poruszam, no to jest kawałeczek tego wszystkiego.
Zdradźmy tajemnicę, gdzie dzisiaj dotarliśmy po raz pierwszy.
Razem dotarliśmy po raz pierwszy, bo ja tutaj już bywałem. Jesteśmy między Nysą Kłodzką a Odrą, a dokładnie jesteśmy z tyłu wioski Mikolin, gdzie Nysa Kłodzka wpada do Odry. Jesteśmy w widłach tych rzek, a konkretnie jesteśmy nad takim przepięknym oczkiem wodnym, gdzie w tej chwili widać, że kwitnie życie, bo to jest taka wyprawa bardzo wiosenna. W tej chwili gdzieś odezwał się dzięcioł w tle.
O, dzięcioł. Kiedy pan powiedział, że pojedziemy w okolice Mikolina, ucieszyłam się z tego zaproszenia, bo mieliśmy telefon od naszej słuchaczki, która pytała, dlaczego w tym roku nie było widać przylotu gęsi. Ja odpowiedziałam, że ja nawet nie widziałam, jak gęsi odlatywały, a tu w Mikolinie ponoć jest ich najwięcej.
Faktycznie okolica Mikolina to jest taka stacja przystankowa. Jest to okolica Gęsiego Stawu, nazwa sama mówi za siebie. Rozległe pola i łąki powodują, że te ptaki bały się tutaj dobrze. Mikolin jest takim miejscem, gdzie lata temu, kiedy były naprawdę prawdziwe zimy i po nich wybuchała ta wiosna, widać było, że te ptaki lecąc w jedną i w drugą stronę, czyli przemieszczając się do leży zimowych, do leży letnich, tu miały swój przystanek. W tym roku tego nie było. Pojawiło się parę kluczy, zaledwie kilka widziałem, bardzo licznych, bo nieraz leciało i sto ptaków. Przeważnie widzi się trzydzieści, dwadzieścia, różnie to bywa. I one takimi falami nadlatywały zawsze na Mikolin, zasiadały na polach, żerowały, gaworzyły, odpoczywały, odlatywały dalej. W tym roku to się odbyło właściwie przez przypadek. Wydaje mi się, że te trasy migracyjne w związku ze zmianą klimatu, zmianą pogody, bardzo kiepską zimą w ogóle były bardzo krótkie. Bo po co gdzieś odlatywać? Nie ma sensu. Skoro się okazuje, że na miejscu jest wystarczająco dużo karmy, wystarczająca temperatura, żeby przetrwać, to po co się przemieszczać? Wiadomo, że szukamy ciągle tej wygody w życiu, zwierzęta też. Dlatego te migracje jesienne były bardzo słabe, bo nie było takiej potrzeby.
Ptaki mają ten swój zegar biologiczny, one wiedzą wcześniej, wiedzą lepiej. Są mądrzejsze od nas. Jeżeli kiedyś nauczymy się odczytywać ich myśli, ich zamiary, być może nam też będzie lepiej. My jeszcze nie do końca wszystko o nich wiemy. Co najciekawsze, coraz więcej ptaków u nas już po prostu jest. Cały czas. Nie opłaca się odlatywać.
Ale gęsi odlatują.
Gęsi ciągle jeszcze odlatują, ale mówię, to są już takie migracje bardzo krótkie. Kiedyś obserwowałem od bladego świtu do późnej nocy, będąc na pomniku, no całe stada, które przylatywały, zapadały, podnosiły się. Wydawało się momentami, jak gdyby to były, mówię, takie naloty dywanowe. Jedna eskadra przylatuje i druga odlatuje. A tutaj nie, w tym roku to było bardzo kiepskie, bardzo słabe. I to nie jest tak, że tych gęsi jest mniej. One po prostu przemieszczają się na mniejszych odcinkach. Nie ma potrzeby długich przelotów, ponieważ zawsze, to jest też bardzo ważne, zawsze taki klucz prowadzi mama gęś, bo ona jest mądrzejsza i ona podejmuje decyzję, czy lecimy dalej, czy przemieszczamy się bardzo krótko, czy gdzieś tylko wystarczy się oddalić troszeczkę, gdzie jest, gdzie są przyzwoite warunki do żerowania, do wyprowadzenia młodych. I na tym to polega.
A zakładają tutaj swoje gniazda, czy tylko jako miejsce przelotu?
Zak- nie, zakładają, zakładają. Mamy, my mamy swoją biebrzę, mamy bugonarew i...
Ale tutaj w Mikolinie,
Nie, tutaj nie widziałem, tutaj nie widziałem, mówię z pełną odpowiedzialnością. Nie widziałem gniazd, jest to teren zbyt mały, jeżeli chodzi o bezpieczne gniazdowanie. Gdzieś biebrzy, bugonarwi, gdzieś tam mają swoje stanowiska. Tutaj u nas nie wykryłem, co nie znaczy, że nie ma, bo jeszcze nie we wszystkich miejscach żeśmy się poruszali. To jest tak jak, pamięta pani, byliśmy kiedyś na Marszałkach. My tu w mieście cały czas widywaliśmy łabędzie, które do nas przychodziły, brało się chleb, żeby je do siebie przywołać. A tam widzieliśmy łabędzia, który nie chciał mieć w ogóle kontaktu mhm. z człowiekiem. Jaka była siła tego zwierzęcia. A jaki jest problem, kiedy podchodzi człowiek gdzieś właśnie w takim terenie, jak tutaj, żeby ten ptak cichutko zapadł, ponieważ nie przychodzimy go obserwować, nie przychodzimy go podglądać, bo mamy jak gdyby inny cel, inne założenie. To możemy koło niego przejść kilkadziesiąt razy i go nie zobaczyć.
w Marszałkach widzieliśmy też czarnego bociana. Musieliśmy go przechytrzyć, <laughs> żeby go zobaczyć.
No, żeby go zobaczyć. W tej chwili nie można mówić, że coś się odbywa tak, jak odbywało się kiedyś, ponieważ zmienia się klimat, więc zmieniają się również zachowania ptaków. Ciągle jeszcze mamy kosa parkowego, żyjącego blisko człowieka, ale mamy cały czas kosa leśnego. Już rudziki coraz częściej zakładają gniazda przy domkach jednorodzinnych, gdzieś w ogródku, a to jest przecież ptak leśny. To wszystko, to wszystko się zmienia.
Cały świat się zmienia i my się zmieniamy.
I my się zmieniamy. Oczywiście wpadamy teraz już w filozofię taką straszliwie poważną. Tak, to jest prawdą. Wszystko ulega zmianie i nie wszystko do końca jeszcze poznaliśmy, nie wszystko jest nam jeszcze do końca znane.
O, co to?
To jest jakaś strasznie zdenerwowana kaczka. To kaczor strasznie wykrzykuje. Tam jest jakiś niepokój, coś tam się dzieje. Albo panowie walczą o panią i to najczęściej tak bywa, że wtedy wyczyniają na wodzie niesamowite rzeczy.
Teraz odezwał się kruk.
Też zaniepokojony.
W tej chwili już się kaczki uspokoiły, a to już krzyczą kruki. Bo tutaj też właśnie kruki mają się bardzo dobrze, a to jest czas godów. Proszę posłuchać.
Gdzieś nad nami. O, widzę dwa!
Tak, tak, to jest para.
Przeleciały. O!
Kruki się łączą na całe życie. I nam się wydaje, że jak już się ktoś raz gdzieś kiedyś powiedział sakramentalne tak, to jest wszystko załatwione. Nieprawda. Jest wiosna i trzeba się postarać. Dziewczyna znowu stroi fochy. Albo się chałupa nie podoba. <laughs>
I krążą nad nami, a może my się nie podobamy im.
Tak. Nie, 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 nie. To nie o to chodzi. On stara się ją gdzieś tam zwabić. On stara się ją do czegoś, do czegoś przekonać.
Ona leci pierwsza.
Tak, tak. Ona stroi fochy, ona jest damą. To są bardzo piękne ptaki i bardzo wyraziste w swoich zachowaniach. To jest nasz najmądrzejszy ptak. Proszę. A to jest cały czas on. On jest tak podenerwowany tą sytuacją, że ona mu gdzieś tam ucieka. O.
Nie widzimy ich teraz.
Nie widzimy, są za drzewami, ale ich słyszymy. I to jest właśnie krzyk godowy kruka. Nam się wydaje, że on jest mało ciekawy, ale on jest bardzo wyrazisty. Ten głos jest donośny, zdecydowany. Tutaj partner tym swoim takim głosem pokazuje, że jest męskim, takim, takim mocnym pierwiastkiem. I to jest fajne w tym wszystkim. Jeszcze jedna ciekawostka. Kiedy kruki zaczynają się zalecać, czyli pan za panią się ugania, pokazuje swoje zdolności rozrodcze, czyli pokazuje swoją tężyznę fizyczną. Tutaj trzeba zaistnieć jeszcze. Ona się przygląda, czy to nie jest jak przypadkiem jakaś niedołęga. On musi być sprawny. Dlatego one wykonują niesamowicie piękne ewolucje w powietrzu, przy czym te ewolucje odbywają się jak pokaz samolotowy. Jeden leci pod drugim, czyli w takim tym, tym locie lustrzanym. Jakie trzeba mieć umiejętności orientacji w przestrzeni właściwie, żeby wychwycić wszystko dokładnie. One na siebie bardzo pięknie nalatują i łapią się szponami i zaczynają wtedy wykonywać w powietrzu ewolucję. To jest cały piękny cykl. To jest, jak, jak się już złapie właśnie ten moment, kiedy kruki zaczynają się do siebie zalecać, to jest coś przecudnego. A kończy się to nawet tym, że później, jeżeli pani krukowa sobie wyląduje na gnieździe dostojnie, to on jej przyniesie jakąś ładną gałązkę świeżą, zieloną. My jesteśmy w miejscu takim niezwykle urokliwym, gdzie wierzba, gdzie, gdzie topola żyje, gdzie jest jakiś stawek i cały czas wokół nas kipi życie. Nam cały czas towarzyszą śpiewy, trele.
A teraz traktor w oddali słyszę.
W oddali słyszymy też pracę traktora, bo to są wiosenne prace w polu. Odbyły się orki, teraz odbywa się jakieś tam wapnowanie, szykowanie gleby, rozpoczną się siewy. Życie, po prostu wiosna jest tym elementem, który powoduje, że wszyscy ruszamy z nową energią do budowania swojej przyszłości. Czy to będzie zakładanie gniazd, czy to będzie obsiewanie pola. Taka jest wiosna, taka jest wiosna. Słońce pięknie świeci, jak pięknie nam Odzywają się sikoreczki, cały czas są z nami. A przecież my się w tej chwili nie poruszamy, siedzimy na jakimś zwalonym kawałku drzewa i słuchamy, jak te ptaki pięknie śpiewają. Bo tu jest ich enklawa, tutaj mają wszystko. Z jednej strony jest Nysa Kłodzka, z drugiej strony jest Odra. Minęliśmy jedno oczko wodne, drugie oczko wodne, jakiś tam strumyczek gdzieś przemyka. O, widzę w tej chwili gdzieś tam fruwa nad nami szerszeń. Wszystko budzi się do życia.
Obieżyświat. Magazyn turystyczny Radia Opole.